Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora. To jest gierka K S P, czyli Kerbal Space Program, wersja zero dwadzieścia trzy. I kolejny dziesiąty już odcinek. W ostatnim odcinku powróciliśmy na Kerbin bezpiecznie z księżyca Moon. No więc teraz przyszło nam lecieć na kolejny księżyc, troszeczkę dalej oddalony od Kerbina, a księżyc o nazwie Minmus. Zrobiłem sobie już rakietę. Aha, czekajcie, pokażę wam jeszcze, bo latałem parę razy na Moona. Od ostatniego razu, który nagrywałem, który wy widzieliście, to ja na Moonie byłem, lądowałem chyba jeszcze chyba cztery razy, zaraz to sprawdzimy. Badałem różne miejsca, różne jakieś szczeliny, jakieś wąwozy, mm, jakieś te, znaczy nie jakieś, tylko jak się to nazywa, bieguny. No i zdobywałem doświadczenie, dzięki czemu moje drzewko w tej chwili właśnie wygląda tak. Tada! Zajebiste, co? <laughs> Tak właśnie wygląda moje drzewko. Ale weźmy sobie teraz z tego, bo zbudowałem też rakietę. Aha, czekajcie, pokażę wam jeszcze Moon. Na Moonie w tej chwili jest, już wam mówię, raz, dwa, trzy, pięć moich flag. Raz, dwa, trzy, cztery, tak, pięć. Pięć razy Bora tam był. <laughs> W różnych miejscach, czekajcie, pokażę wam. Mam biegun y, północny, biegun południowy, tutaj prawie, no, powiedzmy. Tutaj gdzieś z boku byłem, tutaj byłem w tej, w tym kraterze dużym. Tutaj chciałem wylądować, ale jakoś nie wiem, dlaczego mi się nie udało. Wylądowałem obok. Tak wygląda Moon z, z flagami. <laughs> Dobra, a teraz przejdźmy sobie do rakiety. Po prostu wybudowałem już ją wcześniej. Jest, jest coś podobnego w stylu Badassa, w stylu rakiety, która leciała w misji Borison na Moona. Tyle, że jest bardziej dokokszona. <laughs> Zbiorniki mam już te duże. Dwie partie boosterów po bokach. Tutaj mam paliwo R C S. No, cały ten lądownik mój wygląda zupełnie podobnie, tyle że ma więcej paliwa. Mam nadzieję, że z, z Minmusa, jeśli uda mi się wylądować, wrócę bezpiecznie. No i żeby mi się tylko R C S-y nie skończyły. Tak to będzie dobrze. Jest mniej więcej to samo, tylko antena chyba nowa, bo tam wtedy tej nie było. Yy, tu jest, co to jest, bo zapomniałem. Yy, czekajcie.
Akcelerometr. Spadochrony tutaj dałem większe, no i wszystko strasznie taśmami po, po, powiązałem. Nie chcę, żeby mi się to rozpadło i tyle. Czekajcie, bo ja tutaj jednej rzeczy zapomniałem, bo ja tą rakietę badałem, jak ile paliwa wystarczy, jak, jak wznosiłem się na orbitę Kerbina, ile mniej więcej zostanie i zapominam, że tutaj potem to strasznie lata. Dlatego spróbujemy sobie to teraz w tej chwili wzmocnić. Kurczę. No nie chciałem aż tyle, no ale niech będzie. Pyk. Co jest? No i widzicie, to jest ten błąd właśnie. Muszę to jakoś taśmami wzmocnić, ale czekajcie, no to spróbuję dać jeszcze od dołu takie akcje. I teraz taśmami to spróbuję wzmocnić. No dalej nie wychodzi, co jest. Muszę to jakoś wzmocnić, bo będzie mi to latało, a tego bym nie chciał. Czekajcie sekunda. No kurczę, co jest? A od dołu? No i dobra, już jest jakoś wzmocnione, ale jeszcze by się przydało jedną taśmą. Estetycznie to nie wygląda, ale to ma być efektywne. Wszystko mam dobrze porobione? Chyba tak. Silniczki R C S są. Dobra, kto będzie leciał w misji Minmus? No nie wiem, ani Boba, ani, ani Billa bym nie chciał brać. A kogoś za głupiego też bym nie chciał. Hmm, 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 hmm. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Meet me. O, gaz. Weźmiemy sobie gasa. Dobra. E, misja Minmus jeden. Robimy save'a i na wyrzutnie. Żeby mi się tylko udało, no. Tutaj jest takie pół na pół. <laughs> Na Muna, o Munia, o Muna byłem jakoś bardziej przekonany, że wyląduję i wrócę. Tutaj już tej pewności takiej nie mam, niestety. Sorki. Dobra. Już taka nie jest rozrośnięta krowa, dzięki temu, że mam te e, zbiorniki większe. Nie dam sobie całej mocy, dam gdzieś tyle. Okej, trzy, dwa, jeden, odpał. I lecimy.
Jak dam całą moc, to te drugie boostery odpadną gdzieś na wysokości piętnastu do szesnastu tysięcy metrów. A chcę, żeby odpadły troszeczkę wcześniej, gdzieś na dwunastu, dziesięciu, dwunastu tysiącach. Dlatego nie mam pełnej mocy. Mam nadzieję, że tylko po odczepieniu, bo tak jak próbowałem wcześniej, po odczepieniu tych pierwszych boosterów, jak już będę le-, dopalacze drugie odpalał, yy, rakieta yy, obraca się wokół własnej osi potem i mam nadzieję, że tym razem jakoś tego uniknę, jak nie będzie na pełnej mocy. No zobaczymy. Na tych boosterach do dwa i pół tysiąca, do trzech tysięcy powinienem osiągnąć. Taki jest plan. No nie jest taka rozrośnięta, jak widzicie. Bardziej rozrośnięty chyba ten lądownik się wydaje. Nic nie zapomniałem? Kurde, mam nadzieję, że nic, no. To się już potem okaże. Powrotu nie będzie. <laughs> I tyle. A ja dalej, tak na marginesie, nie wiem, jak lecieć na inne planety. Mam kalkulator, jak ob-, obliczać yy, trajektorię. Dostałem kalkulator od Dashingmana. Linka po prostu. O, czekajcie, bustery. Boostery. O, nawet ponad trzy tysiące miałem, no dobra, czyli zwiększy-, zmniejszymy jeszcze troszeczkę moc. Ale kurde, jakoś się nie odnajduję w tym. Tą Dunę cały czas planuję, cały czas kombinuję, jak tam polecieć. Wiem, że musi być dobrze ustawiona. Będę kombinował, no. Nie chciałem kombinować za bardzo, bo nie miałem nagranego odcinka właśnie tego, czy odcinków jak lecę na Minmusa. Ale jak już polecę na Minmusa, myślę, że zrobię sobie, nie wiem, z tydzień przerwy z nagrywaniem Kerbala i wrzucaniem go na swój kanał, a będę obczajał, jak dolecieć do Duny. To będzie chyba najlepsze. Wiadomo, że wszystko się jeszcze może zmienić, ale na chwilę obecną właśnie taki mam plan. Dobra, siedem i pół tysiąca nad ziemią, nad powierzchnią wody, przepraszam. Jakoś mi tą rakietą jeszcze nie buja, więc jest dobrze. Jest w miarę prosto. W miarę. Przydałoby się moc jeszcze zmniejszyć, no ale dobra, leć, już lećmy na tych boosterach. I dziesięć kilometrów jesteśmy. Będzie więcej niż dwanaście. Jest idealnie teraz ustawione. dwanaście już przeszło. No ale w boosterach też już paliwa nie ma. Okej. Obracamy naszą rakietę. Poziom czterdzieści pięć stopni. Tu jest taki fajny wyznacznik. Ja sobie z niego zawsze korzystam. Okej, jest. Oj, wróć się troszeczkę, moja rakietko, wróć. Jeszcze kawałek. Jeszcze. Dobra. Zobaczmy sobie teraz naszą trajektorię.
trzydzieści dwa tysiące. Cały czas się wznosimy. Ale i tak tutaj wrócę do rakiety, gdyż będzie mi się kończyło paliwo. O, widzicie, teraz mi ją hula. Teraz obraca mi tą rakietę. Nie wiem, czy koło zamachowe coś by tutaj pomogło. Myślę, że tak. W kolejnych rakietach będę już stosował koła zamachowe. Dobra, trzydzieści tysięcy prawie jest. Jak tam trajektoria? pięćdziesiąt cztery. Wzniesiemy się, myślę, tak do osiemdziesięciu jak zwykle. Może osiemdziesiąt z hakiem. Ale tu mi się paliwo skończy. Odrzucę te zbiorniki. O, właśnie w tej chwili. I lecimy na głównym. I to mi się nie rozwali teraz, dzięki temu, że u-, u-, wzmocniłem to połączenie. Dobra, teraz możemy dać pełną moc. Mamy już osiemdziesiąt kilometrów, ale jeszcze tak myślę do osiemdziesięciu pięciu, nie? Dobra. I wyznaczamy kurs, żeby uzyskać orbitę wokół Kerbina. Fikes. Jeszcze kawałek. Nawet większy. <laughs> Nie no, czterdzieści to za mało. Ja nigdy tych trajektorii, no widzicie, trajektoria się będzie różniła ponad, yy, no, z jednej strony sto pięćdziesiąt tysięcy, no to jednak jest różnica, a z drugiej siedemdziesiąt trzy. Dobra, ustawmy sobie rakietę. Mamy odpał za minutę i trzynaście sekund. No, jest duża krowa, jest. Nie mam tych większych silniczków R C S na chwilę obecną, mam tylko te małe jeszcze. No i muszę z nich korzystać, muszą mi wystarczyć, ale jak zdobędę punkty, tam chyba zostało mi siedemdziesiąt osiem punktów, o ile, nie pa-, o ile dobrze pamiętam. Jak zdobędę kolejne punkty, od razu pierwsze co robię, to odblokowywuję, yy, te większe silniczki R C S po prostu. Czekajcie, bo nie chce mi najść. No dobra, jest znacznik. Okej. czterdzieści sekund do odpału. Przyspieszymy sobie kawałek. Dobra, odpał. O, widzicie, jak ja wyznaczam trajektorię? No właśnie. Dlatego potrzebuję zawsze więcej paliwa. <laughs> Ten typ tak ma. I niestety, dwie minuty. Strasznie dużo. No, stracę. Połowę pali-, paliwa jak nic stracę. Ale dobra, no to, to paliwo i tak jest, żeby tylko dolecieć do Minmusa. A to jeszcze, żeby wylądować, jak najwięcej z tego użyć. Wylądować, no to samo co na Mimunie, nie? W ostatniej chwili ten odwłok odrzucić. Używając tego lepszego, wydajniejszego silnika oczywiście, wyhamować, wylądować i potem dzięki tym silnikom trzem i tym główny, temu głównemu z lądownika jednemu wrócić na Kerbin. Minuta dwadzieścia sekund jeszcze. Nawet więcej niż pół paliwa, ale nic nie szkodzi. To paliwo właśnie po to jest.
Żeby osiągnąć Minmusa. Co tam mi się świeci? I... A nie, Tylio. No. Jak widzicie, troszeczkę przekrzywiona jest y, ty, orbita y, Mun, nie Muna, tylko Minmusa. Potem sobie gdzieś znajdziemy miejsce, miejscówkę, gdzie wylądujemy. Na razie się tym nie martwię. Na razie się martwię, żeby tam dolecieć i stracić jak najmniej paliwa właśnie z tego odwłoka. Troszeczkę tutaj naszą, nasz kurs sobie poprawimy. No, kończy się paliwo, kończy. Został już tylko ten zbiornik. W sumie został już on tylko od dawna, no ale okej. Jak tam daleko jeszcze? No, czy ja wiem, czy daleko? No, trochę jeszcze jest. No, ale przyspiesza już. piętnaście sekund. Znowu sobie troszeczkę poprawię kurs. Żebyśmy byli cały czas w znaczniku po prostu. Okej, dobra, będziemy zaraz zwalniać. Chociaż czy ja wiem, czy tak zaraz? Tam już jest sto tysięcy. Ło! No tak, cały Bora. Tam pewnie będzie dwieście. Dobra, olejmy to. Zniszczmy sobie to. Ile zostało nam paliwa? Nee. <laughs> Okej, dobra. Gdzie jest Minmus? Mimnusie, gdzie jesteś? Tutaj. Ustawimy sobie go jako cel. No i myślę, że gdzieś z tego miejsca będziemy próbowali się z nim spotkać. Jeszcze. Co mi tutaj tak się pokazuje? Aha. Słońce. Kurczę, kurczę, no. Czyli dalej. Jeszcze. Teraz powinno być już dobrze, jak myślicie. No dupa, nie jest dobrze. No, tak to jest właśnie z moimi wyznacz- z moim wyznaczeniem kursu. Ja mam z tym problem. Coś niby wiem, ale bardzo dużo nie wiem. Ale znajdziemy. Metodą prób i błędów i znajdziemy. Spokojnie. Tym się nie macie co martwić. Ja nie odpuszczę, wiadomo. Gdzieś to znajdę. Tam takie malutkie było? Nie. Chociaż? Dobra, zróbmy sobie coś innego. To, co powinienem zrobić już na początku. Czyli tutaj sobie trajektorię wokół Kerbina troszeczkę powiększymy, będzie nam łatwiej. dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści. Myślę, że będzie dobrze. Prawie tą resztkę paliwa na to zmarnujemy. Yy, dobra, musimy się teraz ustawić.
Tylko nie będzie to takie proste tą krową. <laughs> No ale lepiej latać już krową niż yy, stodołą, to jak na Muna, nie? Chociaż w sumie na tym etapie już była taka sama. Tylko węższa. O ile dobrze pamiętam, bo to było dawno. W czterdziestym piątym. Okej. O, siedemnaście minut do odpału, strasznie daleko. Jesteśmy prawie idealnie. To jest chyba ostatnia, czy chyba, na dziewię-, no, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ostatnia misja, w której y, pokazuję wam, jak y, lecę po prostu z naszego, z naszej platformy startowej na orbitę Muna i tak dalej. Od kolejnych odcinków, od kolejnej misji, jak już będę latał, nauczę się i będę latał gdzie indziej, ale myślę, że jeszcze bazę na Munie zrobimy, jeszcze bazę wokół Kerbina. To, no, wokół Kerbina to może wam pokażę jeszcze, jak ten start i to wszystko przebiega, ale na ogół jestem za tym już, żeby sobie to, yy, żeby to wam przyspieszać po prostu, żeby was to nie nudziło, żebyście tego nie, nie mieli za każdym razem. Dobra, teraz przyspieszymy, mamy jeszcze ponad szesnaście minut do odpału. Tak to będę przyspieszał, żeby to maksymalnie dwie trzy minuty zajęło. To tak, dwie, trzy minuty to już maks, naprawdę. Tak jak już prowadziłem budowanie rakiet, to w tym odcinku budowanie, budowania rakiety nie było. No ale widzicie, jak rakieta wygląda. <laughs> Kurde, jeszcze piętnaście minut. No nie da się tego bardziej przyspieszyć, musicie wybaczyć, musicie to znieść. Łyczek herbatki. O, widzicie, tam Egon był na... Nie Egon, tylko Iwan był na rybach. <laughs> dziewięćdziesiąt tysięcy, dziewięćdziesiąt dwa. Będzie się dało przyspieszyć zaraz chyba. O właśnie. O ile dobrze pamiętam, powyżej dziewięćdziesięciu tysięcy da się już przyspieszać. Tak porządniej, nie? Jeszcze parę minut. Dobra, myślę, że możemy już robić odpał. On będzie krótki, no ale w sumie paliwa też mamy wiele. O właśnie, się nam paliwo skończyło. Odpalimy sobie, żeby tylko ten drugi, ten, ten, ten tylny zbiornik, żeby nam troszeczkę daleko odpaliło. Dlatego sobie użyliśmy chwilę tego silnika. Dobra, i teraz trzeba kurs wyznaczyć jeszcze raz, ponownie. dwieście prawie, dwieście czterdzieści, no dobra, okej. Target mamy, mamy. No ale stąd mi to chyba nic nie da. Zobaczymy. Zobaczymy.
Nie wiem, dlaczego zaczyna mnie to denerwować, bo normalnie to Minmusa jakoś łatwiej mi było złapać. Nie wiem, dlaczego teraz jest taki kłopot. Naprawdę nie wiem. Spróbuję sobie tą trajektorię troszeczkę zrobić w stylu właśnie Minmusa. Czyli troszeczkę ją tak wykrzywić. Myślę, że tym sposobem będzie dużo lepiej. Chyba tak. Chyba tak. No tak, takie tak właśnie wyglądają moje trajektorie. Metodą prób i błędów. No ale dalej jest jakaś lipa, dalej coś jest nie teges. I nie wiedzieć co. Cholera, no co jest grane? Przecież nie będę... O, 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 tam coś było chyba, chyba tam coś było. Kurde. Dobra, jak osiągnę, yy, wyznaczę sobie kurs, to do was wrócę. Dobra, kurs na Minmusa wyznaczony. Troszeczkę sobie zwiększyłem do pięciuset tysięcy metrów yy, orbitę wokół Kerbina i jakoś mi tutaj chyba wtedy łatwiej to przyszło teraz. No dobra, ustawiamy się na znaczniku. Gdzie ten znacznik? Już powinien był, no. Właśnie chciałem powiedzieć, że powinien być już widoczny. Okej, kurs na Minmus mamy. Odpał za prawie czterdzieści minut. Ale czy to dobry kurs? Przekonacie się już w kolejnym odcinku. W tym odcinku to było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę. Nie zapominajcie również o swoim komentarzu. Piszcie, co o tym myślicie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, pa, pa.